Obecnie proszę sprawozdawcę Komisji Budżetu i Finansów Publicznych, pana senatora Henryka Ciocha, o przedstawienie sprawozdania komisji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, no w związku z powyższym, iż ustawa ta była przedmiotem sprawozdań trzech komisji, trzecią komisją była Komisja Budżetu i Finansów Publicznych, która na posiedzeniu swoim w dniu siedemnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku rekomenduje projekt tej ustawy oczywiście pozytywnie, bez z, z wyjątkiem oczywiście jednej poprawki, o której wspominali moi przedmówcy, sprawozdawcy tych komisji, i za przyjęciem tej ustawy wraz z poprawką dotyczącą artykułu dwa wszyscy głosowali jednogłośnie. Podobnie, tak przypomnę, Sejm też uchwalił nowelizację tej ustawy, co jest rzadkością, jednogłośnie. Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze.